Dzień dobry. W związku z dużą ilością komentarzy z prośbami o kontynuację tematu, jak Chińczycy widzą aktywność Polski na arenie międzynarodowej w obliczu wojny na Ukrainie, tym razem przechodzimy od razu do tematu. Na początek szybkie streszczenie z mediów społecznościowych. Zaznaczam, że są to chińskie media społecznościowe, a nie oficjalne stacje państwowej telewizji. Mamy tu do czynienia z kanałami geopolitycznymi, komentary i tym podobne okoliczne bartosiaki. Posłużę się młodzieżowym slangiem i opiszę to tak. Jest grubo. Niektóre kanały opisują sytuację tak, że już wypowiedzieliśmy Rosji wojnę. Pojawiły się nawet kwiatki twierdzące, że chcemy odbić Kaliningrad, czyli Królewiec. Ogólnie jesteśmy opisywani jako kraj, który nawołuje Zachód do rozpętania wojny z Rosją. W większości opinii pojawia się opis naszej ogromnej nienawiści, która jest tak wielka, że wolimy marznąć niż importować rosyjski gaz i węgiel. Często podkreślane jest, że nasza niechęć w stosunku do Rosji spowodowana jest historią i cierpieniami, jakich Polska doświadczyła w przeszłości ze strony Rosji. Nie będę tu zgłębiał treści tych filmów, gdyż podejrzewam, że w większości są nastawione na wywołanie sensacji i po prostu są clickbaitami. No ale wcale nie zmienia to faktu, że właśnie takie treści na temat Polski i poczynań naszego kraju w obecnej sytuacji dominują w chińskich mediach społecznościowych. Jeśli chodzi o państwową telewizję, czyli CCTV, tutaj chciałbym przypomnieć, że każdy może zapoznać się z jej materiałami, które emitowane są na oficjalnych kanałach YouTube. Państwowa telewizja podchwyciła temat możliwości rozmieszczenia broni nuklearnej na terenie Polski i reakcji Rosji, która zawierała groźby w stosunku do Polski, według których nasz kraj miałby ucierpieć z rąk Rosji, jeśli dojdzie do sytuacji, w której broń nuklearna znajdzie się na terytorium Polski. Podkreśla się, że przez Polskę dostarcza się najwięcej uzbrojenia z zachodu na Ukrainę oraz że nasz kraj ostatnimi czasy mocno się zbroi. Mowa tu o samolotach F-35, czołgach Abrams czy dronach MQ-9 Reaper. Eksperci wspominają, że NATO chce przejąć całkowitą kontrolę w rejonie Morza Bałtyckiego. Ogólnie polskie plany są komentowane jako wywieranie dużej presji na Rosję, która może w odpowiedzi rozmieszczać na terytorium Białorusi duże ilości sprzętu i broni. Według ekspertów cała sytuacja może doprowadzić do bezprecedensowej sytuacji od czasów zimnej wojny. W wypowiedziach telewizyjnych ekspertów Też pojawiają się słowa o naszej wrodzonej nienawiści w stosunku do Rosji. Jak zauważyliście, w tym odcinku od razu przeszliśmy do konkretu i nie wspominaliśmy o naszej działalności na terenie Chin, gdzie zajmujemy się wyszukiwaniem producentów i towarów dla polskich importerów. Nie wspomniałem też nic o naszym drugim kanale, To są Chiny, gdzie publikujemy serię o 100 najbogatszych miastach Chin oraz inne ciekawe materiały na temat państwa środka, więc proszę nie wchodzić na nasz drugi kanał, do którego link znajduje się w opisie tego filmu i nie subskrybować. Ale nie byłbym sobą, gdybym nie dodał czegoś, a będzie to zapowiedź naszego następnego materiału, w którym zabierzemy Was do salonu chińskiego producenta samochodów, czyli GAC, który ma fabrykę właśnie tutaj, w mieście, w którym mieszkamy, czyli Guangzhou. Pokażemy najnowsze modele z serii Aion. Ogólnie chińskie dziadostwo, szrot, złom, tandeta, trumny na czterech kółkach, szmira, która nawet nie ma podjazdu do wspaniałych europejskich samochodów, więc nie subskrybujcie, nie oglądajcie następnego odcinka, w którym pokażemy te samochody wewnątrz i na zewnątrz, podamy ceny i specyfikacje. Naprawdę nie oglądajcie następnego odcinka, To są Chiny dziennik, bo to tylko strata czasu. A nawet Dacia jest lepsza od tych chińskich baboli. Na zakończenie przedstawiamy film prezentujący jeden z prototypów firmy GAC, który mieliśmy okazję widzieć na własne oczy na ostatniej wystawie samochodowej w naszym mieście, czyli w Guangzhou. Na naszym kanale ukazały się filmy z tej wystawy, ale ogólnie dziadostwo i złom. Nie oglądajcie naszych filmów o tej wystawie, które ukazały się wcześniej na naszym kanale. Dziękuję za Wasz czas i zapraszam na film. Dziajo!